Witam serdecznie na konferencji Amplify 2024 firmy HP. Zostali zaproszeni wszyscy najważniejsi partnerzy z Polski. Ja jestem szczęśliwy, że jako dystrybutor także tutaj jestem. Jestem pod wrażeniem całej konferencji, sposobu przeprowadzenia tego, że mogliśmy w ciągu 2 dni podczas General Session obejrzeć liderów największych firm technologicznych na świecie. Mieliśmy Nvidię, mieliśmy AMD, mieliśmy Google'a, mieliśmy Microsofta, mieliśmy Intela, mieliśmy Qualcomma i mieliśmy wszystkich liderów kategorii produktowych. Czekamy na to, aby te rozwiązania, o których mówili, były połączone, bo tak będzie w przyszłości, że ludzie będą kupowali rozwiązania, a nie, bym powiedział, gadżety czy jakieś poszczególne urządzenia. Jesteśmy od jakiegoś czasu, paru lat dystrybutorem pierwszego wyboru, a teraz po tym, co tutaj widzę i jeżeli uda się to, a wierzę, że się uda, zintegrować te wszystkie produkty, które tutaj mamy, akwizycje, które zostały zrobione przez HP, to myślę, że HP będzie szybko producentem pierwszego wyboru. Jestem pod wrażeniem, że na jednej imprezie udało się firmie HP przyciągnąć i poprosić o wystąpienie liderów branży technologicznej, branży IT i niektórzy z nich zrobili, oprócz wrażenia, zrobili niezłe show. Przewodnim hasłem tej konferencji była sztuczna inteligencja. Nawet nam brakowało jakiegokolwiek słowa o innych kategoriach produktowych, ale na innych spotkaniach byliśmy zapewnieni, że tutaj nie będzie żadnej szkody, te kategorie będą się dalej dynamicznie rozwijać. Natomiast taki był przekaz, że HP chce być liderem budowania ekosystemu, bym powiedział, wokół sztucznej inteligencji i to nas bardzo interesuje, bo ktoś, kto jakby nie dołączy się do tego pociągu, no to może dużo stracić. Jestem bardzo zadowolony, że mogłem tu być, bo dzięki temu jeszcze bardziej się przekonałem, że firma HP jest rozwojowa, myśląca do przodu, rozbudowała swoje portfolio przez akwizycję o gaming, o collaboration i chcę zaprosić wszystkich, którzy będą tego słuchali, na naszą kolejną konferencję, gdzie właśnie HP i Poly Będą uczestnikami, bo mamy przekonanie, że będziemy mieli coś do pokazania razem, a z tego później będzie wspólny biznes, który będziemy mogli robić.